No cześć, witam na moim kanale. Drodzy widzowie, dawno mnie nie było, ale były duże zawirowania zdrowotne. Przeszedłem taki ala lekki udar i pracuję teraz sobie. Wyjechałem do Holandii do pracy. Mieszkam w Belgii, pracuję w Holandii. To jest tuż przy granicy. Lekka praca, także jest dobrze. <clears throat> Tak jak wcześniej wspominałem na którymś filmie, że nawet i alkoholik, jak się pozbiera do kupy, może zacząć wszystko od nowa. Mam nadzieję, że już się tej pracy utrzymam, że, że, że depresja mi nie, nie będzie dopadać, bo cierpię na depresję lekooporną i czasami ona wraca i przez to czasami robota nie idzie. Ale już teraz czuję się długi czas dosyć dobrze, dlatego podjąłem t-, tą decyzję, że wyjadę, bo cały czas ciążą na mnie du-, duże alimenty do spłacenia córci, dla córeczki. No teraz już dorosłej kobiety, ale zobowiązałem się, to jestem zobowiązany to wszystko spłacić i od stycznia zamierzam już regularnie płacić. Mam nadzieję, że uda mi się to jak najszybciej spłacić. Dużo tego jest, nie powiem, bardzo dużo, ale biorę się za to, żeby mieć głowę spokojną, sumienie czyste. Jestem to dziecku winny. Także tak to idzie. Także tak jak powtarzam jeszcze raz, panowie, nie zrażajcie się, nie łamcie się. Grunt to trzeźwe myślenie. Jak trzeźwo myślisz, zawsze znajdziesz jakieś rozwiązanie. A jak trzeba będzie trudno znaleźć jakieś rozwiązanie. Jesteś trzeźwy, to znajdziesz kogoś bliskiego, który pomoże, doradzi. Wesprze jakoś. Bo widzi, że walczysz, że, że, że się starasz, że to zawsze procentuje. Tak to wygląda. Ja też podjąłem decyzję, nie bojąc się. Znaczy się nie bojąc się. Bojąc się, bo to nigdy nie wiadomo, gdzie trafisz, do jakiej pracy, czy będą wypłacalni, czy nie. Czy cię oszukają. No, tak to wygląda. Pokażę wam mniej więcej troszeczkę okolice. Ładna miejscowość, bardzo ładna miejscowość. Idę teraz do sklepu właśnie. Muszę coś do jedzonka kupić. No i walka z nadwagą. Najpierw było dojazd rowerami do pracy. Dziennie robiłem sześć, sześć, siedem kilometrów na rowerze, w tom i z powrotem. Teraz de facto wożą nas do pracy busami, ale, ale do sklepu mamy prawie dwa kilometry. To w tom i z powrotem spacerkiem to już jest cztery. Czyli zawsze jakiś spacer jest dziennie zaliczony. A oprócz tego oczywiście cały dzień w pracy na nogach. Także mam nadzieję, że to przyniesie również pozytywne skutki. Chociaż ja już odczuwam, bo spodenki mi zjeżdżają z tyłka, z bioder, ku dołu się posuwają. Także mam nadzieję, że będzie gitara. Także trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, kurde, trzeźwych alkoholików i tych jeszcze nie trzeźwych, żeby się nie poddawali, niech walczą z chorobą. Wszystko jest możliwe w życiu. Pozdrawiam, na razie, hej, cześć.